Cześć, nazywam się Ada Jakimowicz. Z wykształcenia jestem psychologiem i trenerem personalnym. Wraz z Czarkiem Szewczukiem stworzyliśmy firmę Code Active, która produkuje odzież sportową dla kobiet plus size. Prowadzę również cykl warsztatów i szkoleń w ramach projektu Rusz się. Zajmujemy się tam tematami związanymi z usprawnianiem pracy mózgu oraz wzajemnymi zależnościami pomiędzy naszymi stanami psychicznymi a fizycznymi. A przede wszystkim jestem mamą dwuletniej Hani i staram się to wszystko godzić, swoje pasje, macierzyństwo, treningi i pracę. Aktualnie mamy czas pandemii, co oznacza, że w większości siedzimy w domu. Mamy czas na pracę w domu lub czas na przemyślenia, na regenerację. I tu jest moja rola. Chciałabym w tym samym czasie opowiedzieć Wam o tym, czym się zajmuję na co dzień. Na co dzień bardzo często siedzę na sali treningowej, rozmawiam ze swoimi klientami o ich problemach z zakresu psychofizycznego. Dzisiaj mogę Wam powiedzieć, w jaki sposób możecie zadbać o swoje emocje, o poziom stresu, o układ hormonalny, o to, żeby się dobrze czuć w swoim ciele. Ja sama wychodzę z założenia, że nie ma ciała bez ducha, nie ma ducha bez ciała. Te dwa fundamenty przez siebie przechodzą. Ja chciałabym Wam pokazać, w jaki sposób możemy pracować nad umysłem i nad ciałem. Opowiem Wam w kilku filmikach. Założyłam sobie, że w okresie kwarantanny codziennie będę Wam opisywała kolejne studium przypadku, czyli historię osób, sytuacje, które miały miejsce, na przykład choroby, które wpływają na naszą sprawność lub brak tej sprawności. Osoby plus size, które mają problem z tym, żeby wejść na salę treningową. A dlaczego są plus size? Co się wydarzyło wcześniej? I to jest właśnie aspekt psychologiczny, o którym chciałabym powiedzieć. Ich waga jest efektem. A zacznijmy od przyczyny. Zastanówmy się, dlaczego jedzenie jest przyczyną naszej wagi. Dlaczego sięgamy po jedzenie pod wpływem emocji? A jeżeli sięgamy pod wpływem emocji, co dzieje się wtedy z naszym mózgiem? A jeżeli to wpływa na nasz mózg, to co dzieje się z naszym ciałem? Łańcuszek jest dosyć długi. Ja postaram się powiedzieć w każdym filmie o różnych tematach. Tak jak już wcześniej wspomniałam, będzie temat plus size, będzie temat treningów w parach, jak to wygląda, jak działa na pary trening. Są to śmieszne historie. Opowiem Wam również, jak różnego rodzaju choroby, insulinooporność, hashimoto mogą wpływać na naszą motywację i na nasze trenowanie. Jak osoby z dużymi kompleksami, oczywiście psychicznymi, pewności siebie, przychodzą na salę treningową i nabierają tą pewność siebie. Pewność siebie najczęściej jest efektem tego, co wynosimy z domu, od partnera, od najbliższych, od przyjaciół, od własnych przekonań. Rozmawiamy o własnych przekonaniach oraz o ich wpływie na patrzenie na nas samych, na nasze ego, na naszą osobę.
Porozmawiamy o matkach na siłowni, o tym, jak kobiety próbują przeorganizować lub zorganizować swój czas i znaleźć się na sali treningowej, czy robią to z dziećmi, czy bez dzieci. Porozmawiamy o tym, czy mamy motywację, żeby ćwiczyć w domu, a jeżeli nie mamy tej motywacji, żeby ćwiczyć w domu, to co możemy zrobić, żeby mieć tą motywację? Jeżeli szukamy motywacji do aktywności fizycznej, to jaka to musi być motywacja? Czy jest to związana właśnie z wyglądem fizycznym, a może ze stanem psychicznym? Jakie są zależności pomiędzy stanem psychicznym a stanem fizycznym? Porozmawiamy o braku czasu i organizacji czasu. Nieraz spotkałam się z ludźmi, którzy narzekają na brak czasu, ponieważ pracują w dużych korporacjach, prowadzą własną działalność gospodarczą. Jak znaleźć czas dla siebie? Dlaczego ten czas dla siebie jest tak ważny? Innymi słowy, będziemy rozmawiać. Będziemy odpowiadać sobie na pytania, które już sobie zadaliście lub jeszcze nie wiecie, że potrzebujecie na nie odpowiedzi. Chciałabym, żebyście zadawali pytania pod filmikami, udostępniali, bo pamiętajcie, od Was też zależy to, jakie informacje z tego wyniesiecie. To jest ten moment, w którym mogę się podzielić swoją wiedzą, doświadczeniem z Wami. Do zobaczenia.